I proszę Państwa, wspomniałam o tym, że pod ten pomnik pielgrzymowali najwybitniejsi tego świata, kilku prezydentów amerykańskich, wybitni artyści, wybitni intelektualiści, autorytety moralne i religijne. Natomiast chcę powiedzieć tutaj o dwóch postaciach, o dwóch niezwykłych gestach. Pierwszy z nich miał miejsce w roku 1970. W grudniu 1970 roku przedstawia ten gest właśnie to zdjęcie. Na zdjęciu widzimy ówczesnego kanclerza Republiki Federalnej Niemiec, czyli Williego Brandta, któremu bardzo zależało na tym, żeby oddać hołd powstańcom z getta warszawskiego. On zabiegał osobiście o to, żeby znalazł się ten element w trakcie jego wizyty. Pamiętajmy jeszcze o tym, jakie to były szczególne czasy, rok 70, czyli przybył do Polski, przybyła głowa państwa zza żelaznej kurtyny, w dodatku Niemiec. I Willy Brandt nie tylko złożył wieńce pod pomnikiem, ale wykonał jeszcze jedną niezwykłą rzecz, mianowicie uklęknął na kolana i zdjęcia z tego wydarzenia obiegły cały świat. Właściwie pisały o tym wszystkie agencje prasowe, one też ten gest wywarł niezwykły wpływ na środowiska żydowskie na całym świecie. Ten gest interpretowany był oczywiście w sposób jednoznaczny, jako taki gest ekspiacji kanclerza Niemiec i jakby prośba o przebaczenie za wszystkie zbrodnie, których Niemcy dokonali na Żydach w okresie II wojny światowej. Oczywiście w Niemczech niekoniecznie pozytywnie pisano o tym geście kanclerza niemieckiego, ale co ciekawe, w Polsce, jak wiadomo, wtedy istniała instytucja cenzury i te zdjęcia niestety, zdjęcia z tego dokładnie, z tego gestu, czy z tego wydarzenia nie mogły ukazać się w polskiej prasie, natomiast jedyną gazetą, która opublikowała zdjęcie Williego Brandta klęczącego pod pomnikiem bohaterów getta, było żydowskie Volksstimme, czyli gazeta wydawana przez Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce. Oczywiście jakby to wydarzenie zostało później upamiętnione. Mamy dzisiaj pomnik także przedstawiający ten niezwykły gest Williego Brandta, pomnik w Warszawie, który przedstawia klęczącego Williego Brandta pod pomnikiem. Druga postać, o której też muszę wspomnieć, to papież Jan Paweł II. To była druga pielgrzymka papieska do Polski, rok 1983. Bardzo niezwykły rok, jeżeli chodzi o historię żydowską, bo to był To była 40. rocznica wybuchu powstania w getcie warszawskim, kiedy te uroczystości miały taki niezwykły charakter państwowy. Oczywiście wynikało to przede wszystkim z takiej konieczności propagandowego zaistnienia też na arenie międzynarodowej przez ówczesny rząd komunistyczny. Natomiast papież przyjechał do Warszawy, wtedy też bardzo zabiegał o to, zależało mu, żeby oddać hołd powstańcom z getta i ofiarom Holokaustu. Papież później kilkakrotnie też bywał w miejscach pamięci, między innymi na Umschlagplatzu, już wtedy jak istniał pomnik. To taki niezwykły papieski gest. Ale proszę Państwa, oprócz tych wybitnych postaci, oprócz tych głów państw, pod pomnik przychodzili zwykli Żydzi. To jest jedno z moich ulubionych zdjęć, które także zamieściliśmy w naszej publikacji. Zdjęcie, które przedstawia pięciu chłopców żydowskich z klubu żydowskiego przy Towarzystwie Społeczno-Kulturalnym Żydów w Polsce. Oni od wczesnego dzieciństwa przychodzili pod ten pomnik razem z rodzicami. Później wyjechali z Polski w ramach różnych fal emigracji. Jeden z nich wrócił do Polski, ale wciąż bywają pod tym pomnikiem, kiedy tylko są w Polsce i czczą pamięć bojowników z getta i tych wszystkich, którzy stali się ofiarami z Holokaustu. To jest jedno ze zdjęć, które przedstawia uroczystości z lat 70. Uroczystości, które już się odbywały poza tym takim oficjalnym nurtem, bo tutaj widzimy, że już nie ma ani tej kompanii honorowej Wojska Polskiego, ani żadnych oficjeli. Natomiast pod pomnikiem są Żydzi, ponieważ pod pomnik, a nie tylko w Warszawie, ale to samo miało miejsce we Wrocławiu, przychodzili różni Żydzi. To był taki pomnik, który łączył Żydów o bardzo różnych poglądach, o różnym stosunku do religii żydowskiej, do tradycji żydowskiej. Pod tym pomnikiem się często pojawiali ci, których nie można było spotkać w innych miejscach żydowskich, ale tego jednego dnia chcieli oddać hołd i powstańcom z getta, i wszystkim, których pochłonęła zagłada. I tutaj mamy takie zdjęcie, które pokazuje nam właśnie nieoficjalną część, czyli modlitwę pod pomnikiem, bo oczywiście te modlitwy nie były wówczas mile, mile widziane. One się odbywały, prowadzili je członkowie Kongregacji Wyznania Mojżeszowego z Warszawy i dopiero od lat 80. ta sytuacja się zmieniła i już oficjalnie Żydzi religijni uczestniczyli w tych obchodach. Ale chcę powiedzieć jeszcze o jednym ważnym aspekcie, mianowicie o tych niezależnych obchodach rocznicy wybuchu powstania w getcie warszawskim. To w ogóle był taki ewenement. Ja też więcej piszę o tym w swojej książce. Dzisiaj tylko zasygnalizuję. Oczywiście organizatorem tych niezależnych obchodów był Marek Edelman. I to zdjęcie akurat nie zostało zrobione pod pomnikiem, natomiast zostało zrobione w trakcie takiej wielkiej manifestacji, która miała miejsce w roku 1988, czyli jeszcze przed upadkiem komunizmu. Tutaj między innymi widzimy Jacka Kuronia na tym zdjęciu. I ta manifestacja właśnie szła spod pomnika bohaterów getta na Umschlagplatz, oczywiście pod sztandarami Solidarności. Te nieoficjalne obchody odbywały się oczywiście poza tymi w innym dniu, czasami nawet niż te oficjalne państwowe uroczystości, które były bojkotowane przez Marka Edelmana z oczywistych względów, ponieważ był on działaczem opozycji, ale także nie akceptował tego, w jaki sposób, w jak instrumentalny sposób te uroczystości są wykorzystywane do celów politycznych przez władze komunistyczne, bo tak niestety było przez kilkadziesiąt lat. No i oczywiście zdjęcie, przyznam, że jak zobaczyłam to zdjęcie, zdziwiłam się, to takie bardzo niezwykłe ujęcie tego pomnika, pokazujące właśnie tą drugą stronę, czyli ten pochód na zagładę i budynek Polin. Tutaj oczywiście trzeba oddać wielki hołd architektom, fińskim architektom tego budynku za tak niezwykłe i za tak wspaniałe usytuowanie Muzeum Polin, jeżeli chodzi o właśnie ten pomnik bohaterów getta, bo to było coś niezwykłego. Ale chciałam tylko powiedzieć o takich nowych formach upamiętniania, nowych formach pamięci, które bardzo mi się podobają. One być może nie mają aż tak trwałego charakteru, ale świetnie wpisują się w te współczesne czasy i mają też bardzo dużą siłę oddziaływania, trafiają do młodych ludzi. To są oczywiście murale. Murale autorstwa Dariusza Paczkowskiego, jeden z kilku murali, taki też mamy we Wrocławiu. No i wspaniała inicjatywa Muzeum Polin. Przyznam, że nie widziałam tego muralu na żywo, Ale naprawdę był niezwykły. Zrobił na mnie wielkie wrażenie, kiedy go już oglądałam na zdjęciach. Mural sprzed bodajże dwóch lat, który prezentował bojowniczki z getta warszawskiego w sposób bardzo ciekawy, przedstawiając tutaj takie symbole, które były z nimi związane. I też to było naprawdę świetne pod względem artystycznym, także tutaj gratulacje dla Muzeum Polin. No i oczywiście Wrocław. Proszę Państwa, to jest takie jedno z moich ulubionych zdjęć, ponieważ we Wrocławiu pomnik bohaterów getta stanął dopiero w roku 1963, czyli 20. rocznicę wybuchu powstania w getcie warszawskim, ale stał w troszkę innym miejscu niż stoi do dzisiaj. To znaczy w pobliżu oczywiście Placu Bohaterów Getta, ale jak spojrzymy na ten budynek po lewej stronie, tutaj to jest budynek Biblioteki Uniwersyteckiej, to sobie uzmysłowimy, że to wyglądało troszkę inaczej, to znaczy to jest zdjęcie zrobione jeszcze przed budową trasy WZ, czyli on mniej więcej stał po środku ulicy Kazimierza Wielkiego. Później został oczywiście przeniesiony w związku z tym, że jakby tutaj zupełnie zmieniano ten układ ulic. A to jest jedna z uroczystości, które odbywały się pod tym bardzo, bardzo skromnym pomnikiem, ale jakby nie to było najistotniejsze. Myślę, że ważniejsze było to, że we Wrocławiu taki pomnik powstał. Wrocław był jednym z kilku miast, gdzie takie pomniki powstały na Dolnym Śląsku. A tutaj jeszcze jest, że we Wrocławiu uhonorowano także w sposób symboliczny Mordechaja Anielewicza. I to piękne zdjęcie w barwach jesiennych pokazuje nam plac Mordechaja Anielewicza, który znajduje się na wrocławskich Krzykach. Nie wiem, dlaczego tak daleko od centrum, bo zwykle te place bohaterów getta, ulice bohaterów getta były w centrum miast. Nasz plac bohaterów getta wrocławski także znajduje się tuż przy rynku. No i wspomniany już mural autorstwa Dariusza Paczkowskiego, który znajduje się tuż przy wejściu do wrocławskiego oddziału Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Żydów w Polsce. Mural taki troszkę zapomniany dzisiaj, nawet TSKŻ się szczególnie tym muralem nie chwali, a to przecież naprawdę jest jeden z symboli, jedno z miejsc, pod którym mogłyby się odbywać jakieś uroczystości. Ale chciałam pokazać kilka tych dolnośląskich miejsc związanych z pamięcią o powstaniu w getcie warszawskim.
To jest pomnik, który w 1963 roku stanął w Legnicy. Stanął na placu Bohaterów Getta, który znajdował się wówczas w centrum miasta. Niestety po roku 68, czyli po wydarzeniach marca 68, ten pomnik został stamtąd usunięty, a plac przemianowano na plac Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. Wówczas przeniesiono ten pomnik na właściwie też do centrum Legnicy, w pobliżu murów miejskich. I ten plac otrzymał nazwę Placu Bohaterów Getta. Niestety ten pomnik, który no nie miał szczęścia do lokalizacji, dzisiaj znajduje się w zupełnie innym miejscu w pobliżu cmentarza żydowskiego przy ulicy Wrocławskiej. Podobnie rzecz się miała z pomnikiem dzierżoniowskim. Pomnik dzierżoniowski początkowo mieścił się przy cmentarzu ewangelickim w Dzierżoniowie, ale także w latach 60. został przeniesiony w to miejsce. W to niezwykłe miejsce, czyli pod pomnik ku czci więźniów obozu Gross-Rosen, to znaczy jego filii nazywanej Sportschule, znajdującej się na pograniczu Dzierżoniowa i Pieszyc. Też taki pomnik bardzo charakterystyczny dla tamtych czasów, który poświęcony był, dotyczył więźniów żydowskich znajdujących się, znaczy będących w tym obozie, tych, którzy zginęli w tym obozie, ale oczywiście na tym pomniku nie ma ani słowa o tym, że to byli Żydzi. Tu przez lata ten pomnik bohaterów getta warszawskiego stał, natomiast kilka lat temu z inicjatywy Rafaela Blaua, który jest prezesem Fundacji Beiteinu Chaj, ten pomnik został przeniesiony pod synagogę w Dzierżoniowie, synagogę Rutika, i znalazł tutaj jakby godne miejsce lokalizacji. I tutaj widzimy na tym zdjęciu też synagogę odnowioną w pełnej krasie i ten skromny pomnik bohaterów getta. W 1963 roku jeszcze w Świdnicy, na cmentarzu świdnickim odsłonięto taką tablicę, która do dzisiaj jest tam i która także upamiętniała bohaterów getta. Natomiast na tym slajdzie chciałam Państwu pokazać, w ilu dolnośląskich miastach znajdują się ulice i place poświęcone bohaterom getta. Co ciekawe, oczywiście w tej nazwie nie pojawiało się na ogół, że to byli bohaterowie getta warszawskiego, natomiast wszyscy wiedzieli, że chodzi o powstańców z warszawskiego getta. I tutaj kilka zdjęć, to jest Kamienna Góra, ulica Bohaterów Getta, Często jakby nadając ulicom takie nazwy, zwykle to było w 46, 7 albo 48 roku, w piątą rocznicę wybuchu powstania w getcie, też starano się to robić w miejscach, które miały jakąś swoją przedwojenną historię żydowską. Tak też było z Kamienną Górą, to były takie kamienice, które wybudował jeden z żydowskich przedsiębiorców dla swoich pracowników. Kolejne miejsce to jest Świdnica. W Świdnicy przy ulicy Bohaterów Getta też po wojnie mieścił się przez wiele, wiele lat dom modlitwy. Właśnie w tej pięknej kamienicy, którą widzimy na pierwszym planie, czyli to też było takie swoiste centrum żydowskie. Kolejne zdjęcie to jest Strzegomska ulica Bohaterów Getta, to także jedna z ulic odchodzących od centrum. Następne zdjęcie to jest Zgorzelec. W Zgorzelcu przy ulicy Bohaterów Getta miał siedzibę lokalny oddział Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Żydów w Polsce. Dziś to jest pięknie wyremontowana ulica. I co ciekawe, w tych miastach dolnośląskich, w tych ponad 20 miejscowościach często dzisiaj już nie mieszka ani jeden Żyd. Natomiast te ulice w przestrzeni miejskiej zostały i one przypominają o tej historii żydowskiej, zwłaszcza o tym, co się działo po II wojnie światowej, bo jak być może wiemy albo i nie wiemy, na Dolnym Śląsku wówczas mieszkało około 100 tysięcy Żydów. Żydów, którzy w większości trafili tutaj na Dolny Śląsk w ramach tak zwanych repatriacji z terenu Związku Radzieckiego, ale też przyjeżdżali zupełnie dobrowolnie po to, żeby włączyć się w życie tego tak zwanego osiedla żydowskiego. I ostatnie zdjęcie pokazuje ulicę Bohaterów Getta w Jeleniej Górze. To także ulica, której nazwa została nadana z inicjatywy lokalnych działaczy żydowskich w latach 40. I ostatnie zdjęcie, o którym też mogłabym mówić, ale już nie mam na to czasu i nie chciałabym Państwu zabierać więcej czasu, to jest okładka publikacji, której wydawcą jest Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce, ale też Muzeum Getta Warszawskiego, a partnerami tego projektu Muzeum Polin i Żydowski Instytut Historyczny. Publikacja została wydana w ramach dotacji Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, w ramach też tego projektu związanego z 80. rocznicą wybuchu powstania w getcie warszawskim.